Zobaczmy, co w tym garnuszku było albo jest. Sprawdźmy. Zobaczymy, jak to, co tam jest w środku. Zarośnięta glina. Co to tutaj jest? Czy coś tam jest w ogóle? E, kurde. Ciężko mi jest wydłubać to. Coś narośniętego. O. Jakieś krzoki. O, o, nawet urosło coś w nim. Się zaparzyło. Mm, ale niestety pustostan. Nie ma nic, ziemia sama. Garnuszek. Coś tu pisze. Jakieś próby się oczyści, to się zobaczy, co to jest. No, no ale nie ma nic z nim. No. Kurde, a już myślałem, że coś będzie. A to tylko sam garnuszek. Siedzę sobie i oglądam to, co wykopałem. No coś niesamowitego, co wykopałem. Coś starego, znaczy starego, coś fajnego. O, taka bransoletka. Nie chcę jej rozginać bardziej, bo ona jest tu przygięta.
Oczyszczę sobie ją w domu. To zobaczę, co to jest.